Siemanko, dzisiaj kolejny odcinek z M V M-a. Nagrywam to w dość dziwnym momencie, bo jest rano, jest ósma dwadzieścia jeden. Nie ukrywam, trochę, trochę się wyspałem, trochę nie, ale mimo wszystko lecimy. Jak widzicie, mam nowy H U D, według mnie o wiele lepszy. Jakby to jest ten sam H U D, ale zmieniony i według mnie jest ładniejszy. Nie wiem jak, nie wiem jak myślicie, według mnie jest spoko. Okej, niszczenie pocisków, furia też się przyda. Hmm. Szybkostrzelność czy ilość? Czy penetrujące? Penetrujące będą dobre na scoutów. Dobra, lecimy. Yy, Pomyślałem, że w sumie, skoro jestem dzisiaj troszkę taki zjarany, <laughs> to będę trochę mniej mówił, dzięki czemu może odcinek będzie krótszy, wiecie o co chodzi. A więc tak, ten odcinek, ten z M V M-a, yy, teraz widzę, że się okno nie przesyłało, co jest głupotą. <laughs> Dobra. Jak coś, to parę ulepszeń pokupowałem, więc... <laughs> Nie no, sorry. Przepraszam, ale wczoraj ustawiałem sobie. Ale ja nic nie robię, Boże święty. Ale dzisiaj masakra, nie? Już próbowałem z Ibartim nagrać ten film. Razem próbowaliśmy, ale niestety wyszło tak, że zaczęło cały czas gra lagować i nic nie działało, można powiedzieć. Czemu ten medyk zamiast kogoś leczyć, to on po prostu leci? Bo rozumiem, że on ma tarczę, ale nie ochronił jednego gracza, co nie? Kto to był? Szpieg chyba. By the way, grać szpiegiem na M V M-ie. Bo przypadkowo krytyki. A nie, bo on mi odpalił krytyki, dobra. Dzięki, mordo. Dobry koleś, dobry, fajny, fajny. Mógłby ktoś tam na górę pójść, bo ja tam nie będę łaził co chwilę. O, cześć. Dobra, dobra, hajs z niego zbiorę. Miałem być trochę ciszej w niektórych momentach, ale... Znaczy, nie ma nikogo w domu, co nie? Znaczy, jest jedna osoba, ale ona mi nie przeszkadza. I problem jest taki, że po prostu... No, w końcu ktoś, w końcu ktoś się pofatygował, super. Uwielbiam was, naprawdę, najlepsi gracze. O kurde. Trochę też próbowałem M V M-a na live'ie robić. Próbowałem, no robiliśmy M V M-a na live'ie. Którymś, nie pamiętam, to też heavy grałem, fajnie się grało. A jeszcze, że to ja się bardziej bawię, niżeli tu walczę, no ale mam po prostu mega wykokszoną drużynę oprócz tego szpiega, ten szpieg to mógłby być lepszy, bym powiedział. Dobra, tam jeszcze był chyba drugi, ale to chyba nie, to chyba nie on. <laughs> Drugi, ale to nie on. A nie, nie ma już, dobra. A to Essa. To możemy lecieć tutaj na dół. Nadal nie mam naładowanego tego. Ale mam chyba bardzo mały damage, czekajcie. A ja mam w cholerę mały damage. Nie, żeby coś. Ale się nie dziwię, jak tu wszystko robią tak naprawdę. Jeszcze mam ucho zatknięte, przez co tak średnio słyszę, ale... A nie wiem, tak dziwnie strasznie. Medyk, lecisz, musimy to zrobić razem.
Lecimy, lecimy. Bardzo dobrze. Pięknie. Dobrze to zrobiliśmy. Celny strzał, o kurde. Ktoś używa celnego strzału. No to nie jest za dobre. Um, ale mamy przepotężną drużynę, jak my szybko tą falę pokonaliśmy. To będzie krótki chyba odcinek, jeszcze sześć fal tylko jest. A, nie ma dwóch, nie ma dwóch teleportów, szkoda. To tak to byśmy się teleportowali. A tak to musimy łazić. Ogólnie ostatnio też trochę weny na montowanie straciłem, masakra. Strasznie mi się nie chce montować. Ale pomyślałem, że jeżeli chcę jakkolwiek to daily utrzymać, to no muszę się trochę poświęcić. No i trochę montowałem, trochę nagrywałem. Nagra- nagrywać też mi się odechciało trochę, ale to już może inna. Penetrujący nie są aż tak potrzebne. Może szybkostrzelność. O, może jeszcze sobie życie po zabiciu, bo widzę, że bardzo ciężkie fale teraz będą. Dobra, lecimy z kolejną falą. Na pewno będę teraz ciszej, bo niektóre fale to po prostu wystarczy pominąć na odcinku i już będzie dobrze. Oczywiście jak co jakiś czas coś powiem, to nic nie będzie, tylko co o konta. Wiecie, w końcu mi działa. A nie, nie działa. Nieważne. <laughs> Myślę, że w końcu mi działa to, że cały czas mam taunt, ale nie. Też mam obok siebie kakałko, bo co rano piję zawsze kakałko. Żeby się trochę, wiecie. Czemu ten heavy stanął? A, bo ten... A, bo zapomniałem, że szpiegek chyba sapuje jednego. O, zniszczyłem mu pocisk, widzieliście? Śmiesznie to wyglądało. Śmiesznie wygląda to niszczenie pocisków. I sorry, że ten odcinek z Demomanem wyszedł tak długi, ale ja już mówiłem, jakoś za bardzo mi się montować nie chciało, plus tego, że no, za dużo tam gadaliśmy po prostu i nie wiedziałem, co mógłbym zmontować, co nie? O, w końcu jakieś obrażenia klepy, w końcu. Nie ma tam nikogo na górze, nie ma. Też trochę pomijam niektóre kwestie na tym filmie, ponieważ jakby to powiedzieć, um, Heavy po prostu się gra i się nawala. Jakoś takich mega ciekawych... O, jakichś takich mega ciekawych... A, akcji nie ma, co nie? O, widzę, że przebili się w końcu przez naszą obronę. No ten szpieg mógłby zamienić się na kogoś innego. Na snajpera przynajmniej. Ej, bo snajper jest. Snajper jest. Pięknie. Dobry, dobry scout. Wie, wie co robi, wie co robi z tym wachlarzem. Dobry scout. Żebym ja był tak dobry. Może w końcu będę miał jedno z największych obrażeń. Jakie mam obrażenia? Ej, jedne z lepszych. Inżynier ma tylko lepsze. No nie dziwię się, bo to jest... <laughs> Ten, co się śmieje. W sumie racja. Wklepuje takie dobre obrażenia. Scout, idź tam pieniążki zbierz. Dobry scout. Też czemu mam robić takie przerwy w mówieniu? Bo to jest tak, że jak nie mówię, to o wiele prościej mi się montuje, bo widzę, bo w montowaniu widać te miejsca, gdzie się nie mówiło i dzięki temu o wiele prościej się montuje, o wiele łatwiej się wycina takie rzeczy. Ta druga fala coś za długo trwa. <laughs> Już jest osiem minut. Czemu on zasap... Dobra, ten szpieg jest jakiś głupi, bo on...
Czemu on miał chleb? A, bo ten szpieg chyba ma taki saper. Fajne, fajne. Dobra, Esso. Akurat mi ammo na sam koniec zabrakło, ale dobra. No i dobry jest skaucik, ład-, ładnie gra, bardzo mi się podoba jego gra. Nie dość, że bardzo dobrze używa wachlarza wojennego, to jeszcze naprawdę dobrze pomaga drużynie. To jest dobry scout. On, on jest dobry. Tak samo jak ten inżynier też bardzo ładnie gra. Chociaż gdzie indziej by mi się przydał ten zasob. Eee. Celność i częstotliwość. Myślę, że takie będą dobre. Chociaż nie wiem, jakoś tak heavym za dużo nie gram, ale wiecie, o co chodzi. Dobra, let's go. Lecimy. To będzie chyba cięższa fala. Czekajcie, pokażę mu. Dzięki, mordo. No i widzicie, postawił. To tak to się nazywa współpraca. Teraz mam nieskończoność amunicji. Ten szpieg tam sporo robi, aż się zdziwiłem. Zresztą on ma pewnie jeden z mniejszych. A, nie taki zły. Jak na szpiega to nie taki zły. Te skauty z tym. Przed najgo-, jednym z najgorszych przy-, przedmiotów kosmetycznych. Robiłem o tym film, jak ktoś nie wie. Najgorsze przedmioty kosmetyczne. Z pierożkiem to robiliśmy. To był taki nasz projekt na dół. Na nudy w sumie. Dobra, pójdę tutaj do góry, bo... Bo wydaje mi się to lepszym troszkę miejscem, bo tu... A już nie ma tych skautów. A to dobra, poradzili sobie. Nieważne. Ale niszczony, boż... To był rektaj. Dziękuję. W końcu umarli, boż... Ten scout dobry jest, dobry, dobry. Dobrze gra strasznie, bardzo ładnie pomaga. I dobrze hajs zbiera, o to jest najważniejsze. A ta fala poszła tak szybko, boż... Ja się bardzo lubię tą mapę, to jest... Jak to się mapa nazywa? A, Manhattan, no, no właśnie, Manhattan bardzo lubię. Może nie jest to idealna mapa, ale jedna z lepszych. O, dziękuję za krytyki. Many good team, brawo. Heavy też wie, widzicie? Heavy też wie. Właśnie ja, niedługo będą historie ciekawostki o Heavym. Znaczy, możliwe, że wy to widzicie wtedy, kiedy to już wyszło, te historie ciekawostki, bo nie wiem, kiedy to zmontuję. Ale no, historie ciekawostki. <laughs> Śmieszne jest to, że w sumie wraz z po historiach i ciekawostkach wyjdzie odcinek z demo z M V M-a. Więc śmiesznie trochę. Tak samo chyba będzie z Grubym. A, i jeżeli ktoś jest ciekawy, to na Discordzie. Ym, na Discordzie teraz, e, jest pokazane, jakie będą regularności filmów. I możecie sobie zobaczyć chętnie, bo ciekawe powiem, że są. Jakby od, od poniedziałku do albo piątku, albo czwartku zobaczę jeszcze, czy na przykład będę miał czas na zrobienie filmu, nie? Jak nie będę miał, no to będzie na przykład inny film z jakiejś innej gry. A jak będę miał czas, no to zrobię z T F-a i w sobotę i w niedzielę zawsze jest inny film. I to jest fajne, bo dzięki temu mogę trochę inne gry nagrywać. Em, nie niszcząc też serii z T F-a. Jakby mam jakąś tam regularność z T F-a. Dobra, używamy środkowego przycisku. No jest! Nie no dobra, dobry ten szpieg, dobry. Mówię na początku, że jest słaby? Nie, jest dobry. Ładnie pomaga drużynie, ładnie niszczy te roboty. Jest, że sporo obrażeń.
Przechodź. <laughs> Ale lubię taki być miły w T F-ie, bo widzicie, ktoś ci powie thanks i tyle. I to już jest miło, tak, nie? Zawsze warto być miłym. No, dobra. Eee, Furia, nie wiem, czy chcę to na razie kupować, chociaż widzę, że jest sporo takich. Okej, powinno być sztos. Dobra, let's go. A, i ja chciałem trochę omówić tego <laughs> Heavy'ego na M V M-ie, ale wyszło w ten sposób, że zacząłem tylko grać. Em, jeden gruby na M V M-ie zawsze powinien być i to nie jest takie coś, że nie, gruby można zastąpić inne klasy, to nie jest prawda. Gruby jest naprawdę potężny. Em, niby snajper go może jakby zastąpić, ale to nie ma sensu, bo snajper e, najlepiej niszczy duże grupy robotów, a heavy właśnie niszczy takie wielkie roboty, patrzcie. Proszę bardzo. I wraz z medykiem takie niszczenie jest. Duży kolejny. Dobra, patrzcie, patrzcie. No i zniszczony. Jak, jak widzicie, mamy potężną drużynę. Jak zobaczycie któryś z tych ludzi na M V M-ie, to znaczy, że będziecie mieli potężną drużynę, uwierzcie mi. Żołnierz, proszę nie strzelaj w nich, dobrze. Do, dobrze grają, to, to mnie dziwi, bo nie grają źle wcale. Nawet pocisków nie muszą odbijać te pyro, bo żołnierz wie, że nie może w nich strzelać. Ej, to jest sztos właśnie. Dobrze gracze, bardzo dobrze. A jednak strzela. No jak odbije mi prosto w ryj, to nie będzie za ciekawie, ale dobra. Oj, pięknie. To pięknie wyglądało. Lecz go, lecz go, dobrze. Człowiek się przyda. Na te fale najbardziej, o. A, chciałem z nim zatańczyć. Większość tam na górze idzie, co jest? A no tak, bo są te. Teraz jest ta część fali z tymi skautami. To pójdę tam im troszkę pomóc. Oni tam nie potrzebują, oni tam niszczą w ogóle. Rektaj. O nie. O nie. Wiesz co robimy. Wiesz co robimy. Lecimy. Pięknie to poszło. To było sztos. To akurat... Nie no, powiem wam tak. Ten medyk gra bardzo dobrze. Dobry medyk, dobry. Widać, że... I on jest... I popatrzcie, ludzie tak bardzo wyży- wyzywają free to play. A popatrzcie, on jest free to playem, bo on nie wydaje na tą grę, widzieliście? On jedyne co ma to Kritzkriega i odznakę najemnika. I widzicie, jak on dobrze leczy. Patrzcie. Patrzcie, on jest zwykłym, zwykłym graczem. I zobaczcie, jak on dobrze gra. Więc wszyscy, co wyżywa, wyzywają free to play, proszę przestańcie. Zobaczcie, jacy są dobrzy free to playowi niektórzy. Naprawdę pomagają drużynie, widać, że dobrze grają. Medyk, medyk. Dobra, to już praktycznie koniec, jeszcze tylko dwóch grubych. I czemu ludzie wyzywają free to playów? Patrzcie, jaki on jest dobry. On każdego leczy, on każdego nadlecza, bo on wie, że on ma ulepszenie na nadleczenie. Widzicie to? No on jest, on jest sztos. Boże, my, jak ja lubię takich medyków. Patrzcie, jaki on jest dobry. On leczy najważniejszą klasę. <laughs> Nie no, ale no patrzcie, jakie on nadleczenie im daje. To jest dobry medyk. Pamiętajcie, dawajcie nadleczenia. To nie znika tak szybko, jak myślicie, że nadleczenie znika. Nadleczenie jest naprawdę potężne, uwierzcie mi. Ten scout też jest potężny, bo też wie, co robi. Oj tak, nie no, nie no, uwielbiam tego medyka. To jest sztos.
I like this medic. <laughs> I like this medic. On nie ma jak napisać, bo jest free to play, ale kurde, no. I like this medic. No, ten medic jest dobry. Uwielbiam tego medyka. Gra naprawdę potężnie, bym powiedział. Z nich nie ma hajsu. To w sumie jakiś sens ich zabijania? W sensie, to nie lepiej po prostu skupić się na... O, myślałem, że mi dał krytyki, a to samo krytyki. Ej, to... Dobra, dzięki. Trochę się skupiłem. No i pięknie. Kurde, ej, to, to jest drużyna marzeń. To jest drużyna marzeń, nie? Czy ja coś mówiłem o tym szpiegu? On robi większość roboty tutaj, nie? Znaczy, może nie ma jakiegoś wybitnego damage'a, co nie? Ej, mam największy. Dzięki, medyk, nie? Widzicie? To pokazuje, że heavy z demo mają największy damage. I niech się pierdolą hejterzy, którzy mówią, że heavy jest do dupy na M F M, bo jest zarąbisty. Jakąś sobie odporność kupimy. Jakie to są? Sashimono. Eee, jest dwóch z flarami, ale to mi nic nie da. Odporność na pociski czy na trafienia krytyczne? Nie za bardzo... Dobra. No te weźmiemy, bo tam jest pełno scoutów i tych. I snajperów może się przydać. Patrzcie, napisałem im, że lubię ten team i że robię wideo, co nie? Your channel, my name, Wiktornex. From Poland. Ciekawe, czy coś powiedzą na to, że jestem Polakiem. Dobra. No to będzie ciężki, bo on jest big. On ma tylko pięć tysięcy życia, czy pięćdziesiąt tysięcy życia, bo to różnica. Ale chyba pięćdziesiąt mi się wydaje. Nadal pokazuje ten pasek fali. O, już nie. Widzicie, już jest praktycznie po fali. Bo zniszczyliśmy chyba najgorszego przeciwnika. O nie, Sashimono. Nie, medyk, proszę, dziękuję ci za nadleczenie, nie? Bo to będzie, oj. Oj, ciężka fala. Z nieprzyszybszonymi żołnierzami. Ile razy mi działko tak zniszczyli z dupy. Przez przypadek. Ej, nie mamy skauta chyba. Mamy skauta, to co on tam robi? On na górze siedzi? Weź hajs zbieraj. Dobra, chętnie użyję środkowego przycisku myszy, bo musimy maksymalizować damage na jednym przeciwniku. A ty to wypierdalaj, dobra. Dziękuję ci, Boże. Ten medyk jest taki piękny, ja go uwielbiam. Ja uwielbiam free to play. Ten inżynier stoi w ogóle. Chyba mama go <laughs> zawołała na śniadanie. Na górze robot, robot, robot. Na górze góra, góra, góra. Ja ich bardziej szczerze obijam i reszta ich dobija, niżeli ja ich zabijam sam w sobie. Dobra, ammo mi zaczyna brakować. Szczerze, ja z inżynierem tutaj nie jesteśmy potrzebni, oni tu sami praktycznie wszystko robią. Przecież prawie im przeszedł jeden robot, więc... Więc może nie tak wszystko, ale większość bym powiedział. Większość robię. Snajper, snajper. Znieście snajpera. Dzięki ci. Ej, scout jest dobry, on na górze tam pilnuje, żeby snajper nas nie zabił. Poszło naprawdę dobrze. Ta fala uznaję ją za jedną z najbardziej udanych. Chociaż szkoda, że inżynier nie gra, bo by pomógł naprawdę mocno. Okej, widzę chyba scoutów z krytykami. No to to odporność na krytyki by się przydało.
Penetrujące możemy sobie jeszcze jedno zakupić, ale na pewno kupuję to na dwa razy chociażby. E, I to sobie kupię, bo jak nie mamy, nie mamy tego tempa leczenia sobie jeszcze trochę ulepszę, bo jak na przykład e, medyk by się zapomniał, nie? I na przykład kogoś leczyłby innego, no to ja się mogę trochę szybciej... Jest! Scout zamienił. Uwielbiam cię, skaucie, nie? Widać, że koleś dobrze gra, bo no zamienił na naprawdę dobrą klasę na, ten, na sam koniec. Tak jak mówiłem w filmie o skaucie, nie? Że warto zamienić na sam koniec. Koleś jest dobry. Kurwa. Teraz dopiero zauważyłem, że mi się O B E, że mi się opera dosłownie nie wiadomo jakim cudem przeszła na O B S-a i pół fali poszło, nie? A wychwalałem tak medyka, tak różnych graczy, że masakra, no. Kurde, no szkoda mi, no. No, ale zły jestem na siebie, nie? Że tylko wcześniej nie zauważyłem. Powinienem na samym początku tą operę włączyć, ale dobra, odcinek wyjdzie, no już tak fajny wychodzi, że... Mi się wydaje, że jak będzie jakaś ważna kwestia w tym filmie, nawet z tą operą, to po prostu... To są lagi, czy co? A nie, to tak po prostu wolno chodzi. Nie no, ale teraz troszkę więcej będę gadał, no bo mimo wszystko, no... No bo mimo wszystko, no trochę tego filmu zejdzie przez to i no, i trochę słabo. On ma cały czas krytyki, czy co? A, on używa manierki z krytykami. A i to jest dobry gracz, to jest dobry. Bo on wie, kiedy użyć. Mimo że jest free to play, jak to niektórzy nazywają free to play gojsi, no to teraz macie tutaj pokazane, że nie. Tak naprawdę nawet i Barty, mój kolega, mój przyjaciel, dosłownie kosi snajperem na przykład na niektórych mapach, na tu forcie. On jest naprawdę dobry i niektórzy mówią, że tu, że wiecie, free to play, free to play są słabi. To nie jest do końca prawda. Jeżeli ktoś tak mówi, to przestań, proszę. Dobra, to on sobie szpieg z nim chyba poradzi. No musi, bo nikomu się tam iść nie chce. No właśnie, tu jest przecież zasobnik. Czemu ja obok zasobnika nie stoję? Głupi jestem. Właśnie może dlatego, że zaraz ten zasobnik zniszczą te roboty. Pięknie. O, biedny szpieg. Ej, idzie zbyt prosto. Jeśli już tylko są dwie fale, w sensie jest te, te roboty jeszcze i to w sumie praktycznie tyle. Dziękuję ci za krytyki. Pięknie. Idzie sztos, idzie sztos, naprawdę. Tylko szkoda, że pół fali poleciało przez takie głupie, taki był głupi błąd. No ale tak jest niestety. Ile razy poszedł mi odcinek właśnie przez takie coś do kosza. No i koniec, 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 koniec. Essa! Drużyna super. Team good, team good. Team so good. Team such a good. Such a good team. Dobry team był, naprawdę dobry. Więc teraz tutaj widzicie... O, coś dostałem. O, super. Więc teraz tutaj widzicie moją wstawkę.
A więc gruby na M V M-ie. Gruby na M V M-ie powinien być praktycznie zawsze jeden. Jak widzieliście, ogromne obrażenia dzięki Kritzkriegowi medyka. Ogromne obrażenia sam w sobie. No Heavy jest naprawdę potrzebny na M V M-ie. Chociaż nie zawsze, bo można wziąć snajpera, robić bardzo podobne obrażenia lub nawet większe, ale uważam, że jeżeli chcecie się pobawić jedną z klas na M V M-ie, to tak naprawdę Heavy jest jedną z lepszych. Em, według mnie jest on dobry do niszczenia dużych robotów, idealny do niszczenia takich mniejszych grupek, dużych robotów. E, no jest dobry na czołgi też, czego nie pokazałem w tym filmie, gdy grałem na mapie Manhattan, ale wiecie, o co chodzi. Więc oceniam Heavy'ego osiem na dziesięć, bo jest według mnie bardzo dobry na M V M-a. Wystarczy po prostu mieć mosiężną bestię i dobrego medyka i już naprawdę niszczycie praktycznie cały tryb. Więc na tyle, widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie, cześć!